Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na platformie wideo portalu Poznaj Fakty. Proszę Państwa, jakiś czas temu odpowiadaliśmy na pytania pani Andżeliny, która czuła się pokrzywdzona tym, że jej ojciec dokonał przed czternastu laty darowizny mieszkania, ale nie na rzecz jej brata, jak to miało być pierwotnie umówione, tylko na rzecz córki tegoż brata, czyli własnej wnuczki, siostrzenicy pani Andżeliny, przez co ta darowizna nie będzie teraz wliczana do substratu zachowku, jako darowizna dokonana na rzecz, rzecz osoby nie będącej spadko, spadkobiercą w, wcześniej niż dziesięć lat przed yy, yy, no, śmiercią spadkodawcy. Pani teraz zadaje dodatkowe pytanie, yy, czy pytania, prosi o, o uzupełnienie odpowiedzi. Pani pisze, że spodziewała się, że, że nadmieniony fakt związany no, z koniecznością uczciwego rozliczenia się z, z rodzeństwem, to znaczy bez nakłaniania ojca do jakiejkolwiek darowizny, która przecież nie musiała być dokonana w ogóle, bo istniała jakaś umowa ustna polegająca na tym, że brat miał dać ojcu pieniądze na wykup mieszkania, no a następnie mieszkanie to miało być przekazane bratu. Pani twierdzi, że darowizna była wymuszona a, y, dla wnuczki, a nie dla brata, co pani zdaniem jest ewidentnym zmanipulowaniem ojca. Pani pyta, dlaczego nie podano, jak powinien się rozliczyć brat zgodnie z prawem ze swoją rodzoną, jedyną rodzoną siostrą, skoro partycypował jedynie w siedemdziesięciu procentach wartości rynkowej zakupionego przez ojca mieszkania. No i pytanie, jak powinien być obliczony uczciwie spadek lub zachowek w tym przypadku. To ja wyjaśniałem w poprzednim materiale, że, że ja nie widzę tutaj jakiegoś naruszenia prawa po stronie czy pani ojca, czy pani brata. Jeśli ojciec miał być, tak jak pani pisze, zmanipulowany czy oszukany, no to przez te czternaście lat, które minęło od darowizny, w jakiś sposób powinien dać tego, temu wyraz, a nic takiego nie miało miejsca. Jak rozumiem, jest i był osobą w pełni władz umysłowych, nie, nie był osobą ubezwłasnowolnioną, więc miał prawo podjąć taką decyzję co do swojego majątku. Trudno też byłoby tutaj podnosić, że pani brat celowo doprowadził swego ojca do takiego rozporządzenia i jakoś na tej podstawie budować ewentualne roszczenia i że zrobił to, żeby obniżyć ewentualny pani udział w spadku. Bo przecież gdyby ojciec jednak zmarł w ciągu dziesięciu lat od dokonania tej, tej darowizny, to ona by się do tego substratu zachowku wliczała.
A jak pani pisała, ojciec miał w momencie dokonywania darowizny siedemdziesiąt pięć lat. W Polsce średnia wieku mężczyzn wynosi, o ile ja się orientuję, siedemdziesiąt trzy lata. Ojciec dożył pięknego wieku, ale umówmy się, że w tamtym momencie, przed czternastu laty, zakładanie, że darowizna zostanie dokonana na rzecz wnuczki, a nie syna, żeby panią jakoś pokrzywdzić, żeby panią no, pozbawić udziału w majątce, musiałoby oznaczać założenie, że siedemdziesięciopięcioletni człowiek przeżyje z pewnością te jeszcze dziesięć lat. Przepraszam, że mówię o takich sprawach, no, no, ale, ale, ale nie da się tego wyjaśnić bez tej sytuacji, wyjaśnić no, no, bez, bez opisania takiej okoliczności. Proszę Państwa, no w prawie spadkowym mamy do czynienia często z pewnym konfliktem wartości, tak jak w każdym, w każdej dziedzinie prawa i najlepiej to ilustruje właśnie taki konflikt między swobodą testowania z jednej strony, czyli prawem spadkodawcy do rozporządzenia własnym majątkiem według własnej woli, a takim elementarnym poczuciem sprawiedliwości, czyli tym, żeby nie doszło do jakiegoś ewidentnego pokrzywdzenia kogoś z zainteresowanych osób no, no przy tym rozporządzeniu swoim majątkiem. No i takim najbardziej typowym wyrazem tego poczucia sprawiedliwości jest to, że, że zakładamy, że dzieci powinny co do zasady dziedziczyć po rodzicach w równych częściach. I tak przewiduje spadkobranie ustawowe, jeżeli nie został sporządzony testament. No ale z drugiej strony, z tej zasady swobody testowania, testowania z powody, z swobody woli spadkodawcy co do, co do rozporządzania swoim majątkiem po śmierci, wynika, że rodzic ma prawo rozporządzić swym majątkiem według swej woli. I może jedno czy, czy więcej dzieci w jakiś sposób bardziej wyróżnić w stosunku do innych, no z różnych powodów, bo na przykład ono w jakiś sposób bardziej mu pomagało, albo w jakiś sposób chce je wyróżnić, bo spełniło jego oczekiwania co do na przykład kariery zawodowej czy drogi życiowej, albo wręcz przeciwnie, której, któremuś z dzieci gorzej się powiodło i rodzic uznaje, że właśnie ono bardziej potrzebuje tej, tej pomocy, albo jedno z dzieci ma na przykład dużą rodzinę na utrzymaniu, a drugie nie. Tyle powodów, ile sytuacji życiowych, no i, no i trzeba się, trzeba się liczyć z tym, że, że osoba dokonująca no, jakiegoś rozporządzenia testamentowego no, ma prawo na różny sposób ułożyć tę swoją, tę swoją ostatnią wolę. No i zachowek, o którym mówimy w tym przypadku, jest rodzajem kompromisu pomiędzy zasadą swobody testowania a poczuciem sprawiedliwości i on zakłada, tak jak kilkakrotnie wcześniej mówiliśmy, on zakłada, że ta pokrzywdzona strona ma prawo do połowy, a w pewnych sytuacjach, jeżeli jest na przykład osobą trwale niezdolną do pracy, do dwóch trzecich udziału w spadku, jaki by jej przypadł przy dziedziczeniu ustawowym.
I proszę też pamiętać o tym, że to nie jest rozwiązanie typowe tylko dla polskiego prawa, tylko to jest formuła stosowana od kilkuset, a nawet od, od kilkuset lat, a nawet od tysiącleci, bo prawo spadkowe, jego zręby tak naprawdę po, po, powstały w czasach kształtowania się prawa rzymskiego i tak naprawdę od czasów prawa rzymskiego niewiele się w tej dziedzinie zmieniło, przynajmniej jeśli chodzi o takie podstawowe konstrukcje. Tak więc jest to, ta, ta, ta formuła zachowku jest powszechnie przyjęta, ona się może między różnymi systemami prawnymi różnić, ale detalami, a nie naturą. Więc jakby rozumiejąc te rozgoryczenie osób pokrzywdzonych decyzjami spadkodawców, no trzeba te reguły przyjąć. Mogę tylko powiedzieć, że ten rygoryzm działa też w drugą stronę i często pod naszymi materia- materiałami mamy również opinie osób rozgoryczonych tym, że no właśnie odwrotnie, nie mogą całkowicie swobodnie rozporządzać swoim majątkiem, muszą brać pod uwagę również te okoliczności związane z istnieniem roszczenia o zachowek i, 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 i też piszą o tym, no jak to jest, że ja nie mogę całkowicie swobodnie rozporządzić swoim, swoim majątkiem. Także jest to typowy taki kompromis, który w prawie jest naturalny. No i odpowiadając już bardzo konkretnie na Pani pytanie, uprawnionemu, który jest trwale niezdolny do pracy, należy się dwie trzecie udziału spadkowego, który przypadałby mu przy dziedziczeniu ustawowym. Pozostałym należy się połowa udziału spadkowego, który przy, przypadałby przy dziedziczeniu ustawowym. W Pani przypadku po ojcu dziedziczą Pani i brat w częściach równych, czyli według ustawowego podziału przypadałaby Pani połowa majątku spadkowego, więc zachowek wyniesie prawdopodobnie jedną czwartą tego majątku, chyba że pani jest osobą trwale niezdolną do pracy, no to wtedy dwie trzecie z połowy, czyli, czyli, yy, czyli dwie szóste yy, tego majątku, jedną trzecią tego majątku yy, stanowi zachowek. Do substratu zachowku, czyli do tej kwoty, od której liczy się, czy do tego, do tego majątku, od którego liczy się zachowek, nie wlicza się darowizny dokonanej czternaście lat temu, ponieważ została ona dokonana na rzecz osoby nie będącej spadkobiercą czy spadkobierczynią ustawową. W, ty, w, tych, w tym przypadku takie darowizny wlicza się, jeśli do, zostało ono dokonane nie wcześniej niż dziesięć lat przed śmiercią. Gdyby jednak zdarzyło się na przykład, że brat umiera przed śmiercią pani ojca, no to wówczas do dziedziczenia z ustawy powoł- powołana byłaby córka brata, czyli pani siostrzenica. I wówczas darowizna będzie wliczała się do substratu zachowku, dlatego że darowizny na rzecz spadkobierców wliczają się niezależnie od tego, kiedy zostały dokonane. Także no, w, w prawie spadkowym sytuacja może się w zależności od, od różnych okoliczności do samego, że tak powiem, końca życia osoby będącej spadko, spadkodawcą jeszcze na różne sposoby zmieniać. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.